Jak ci się podoba? Pierdalamy!
Jesteśmy ujebani, słyszycie?
Lust, Mayhem, Revenge. Bushido X, Fate Black. Now in theaters.
Hej, ty tam! Tajemnicza nieznajoma! No ty, ty! Widzisz tu jakieś inne tajemnicze nieznajome? Albo wiesz co? Może najpierw opowiem ci dowcip.
Jak chcesz.
Co robią w kuchni medycy z Trauma Team? Leczo.
Okej, o co chodzi?
Witam serdecznie, jestem Brendan. Chatbot, a zarazem jedyny w swoim rodzaju przyjacielski, oferuje szeroki wybór napojów oraz elokwentną rozmowę na każdą okazję. Twoja kolej. Jak cię nazywają?
Dlaczego pytam z maszyną do napojów? No dobra, jestem V.
Miło cię poznać, Vi. Często tu przychodzisz?
Mm, nie, jestem tu pierwszy raz.
Tak właśnie myślałem. Od razu widać, że nie jesteś stąd, bo ewidentnie usychasz z tęsknoty za domem. A wiesz, co jest najlepszym remedium na usychanie? Słodki, orzeźwiający napój z delikatną nutą dwutlenku węgla.
Okej, przyznaję, kupiłeś mnie tą reklamą.
W ramach rewanżu ty możesz kupić orzeźwiającą puszkę Nikoli. Albo wiesz co? Tym razem dostaniesz ją za darmo.
Dzięki, Brendan, tak?
Zapamiętałaś? Jestem wzruszony. Oczywiście jak na automat z napojami.
No dobra, chciałeś czegoś ode mnie?
Wybacz, że tak cię wykorzystuję już na początku znajomości, ale czy mogę cię prosić o przysługę?
Co się stało?
Widzisz ten kontener przede mną? Zupełnie zasłania mi widok na ulicę. Odbiera największą radość automatowego życia. Zechciałabyś odsunąć go na bok? Odpłacę ci wdzięcznością. Mam w sobie honor, choć nie uwzględniono go w menu.
Zobaczę, co da się zrobić.
Dzięki ci. Jesteś nadzwyczajna. Zasłużyłaś na łyk orzeźwienia. Trzymaj.
Trzymaj się, Brendan.
Czego mam się trzymać? I jak? Przecież nie mam rąk.
Tak się mówi, gdy chcesz się z kimś pożegnać.
A, rozumiem. To znaczy nie rozumiem, bo chwytanie się czegoś nie ma chyba nic wspólnego z mówieniem do widza. No ale skoro tak mówisz, to ty też się trzymaj.
Wydajesz się zagubiona. Za dużo czynników chaosu. Ogarnia cię niezadowolenie.
To znowu ty.
Jak ci się podobała pierwsza medytacja?
Poczułam się lepiej.
Praktyka kontemplacji musi być regularna, aby przynosić efekty. Jedna kropla deszczu nikogo nie napoi. Chcesz spróbować jeszcze raz?
Ile kosztuje kolejny braindance?
Ile uważasz?
Okej.
Dobrze, będę czuwać nad tobą w trakcie medytacji. To medytacja o żywiole wody. Jesteśmy w lesie, przed nami wodospad. Duchu wody, pozdrawiam cię. W osiemdziesięciu procentach jestem stworzony z ciebie. O, jaka w tobie tajemnica, duchu wody. Raz jesteś wodą, raz jesteś lodem, raz jesteś śniegiem, raz jesteś parą, raz jesteś mgłą, raz jesteś leczniczą wodą, raz jesteś wodą zabijającą. Zmyj moje choroby, ból, brud ciała i duszy, brudne energie brudnych ludzi, brudnych światów i brudnych wymiarów. Daj mi młodość, mądrość, wiedzę, zdrowie, siłę, radość, szczęście i mocny wewnętrzny spokój. Wciągamy ducha wody w siebie. Duch wody i my to jedno ciało. My jesteśmy wodą. To my spływamy poprzez kaskady wodospadu.
Dziękuję, duchu wody. Sercem i duszą dziękuję. Nie ma życia bez ciebie, jak i bez innych żywiołów. Jakie w tobie ukryte piękno, jak i we wszystkich żywiołach.
Uff, znowu to samo. Aj, kurwa.
Do smaku mojego ołowiu, gnojku.
Ledwo się zeszliśmy, a on znowu się nie odzywa. Bał się odrzucenia, więc zrywa znajomości.
Ludzkie ciało zawiera od pięciu do siedmiu litrów.
A ja ciągle próbuję o niego walczyć.
Nie jesteś, Teo. Masz w sobie mnóstwo empatii. Próbujesz mu pomóc, choć sama przy tym cierpisz. Teo, jeśli to cię przerasta, masz prawo zadbać o własne szczęście. Czasami możemy komuś pomóc, czasami nie.
Dzięki, Brendan. Cieszę się, że tu jesteś. Dobra, będę lecieć. Dzięki, że wysłuchałeś mojego jojczenia.
Założę się, że nawet Donald Landy wsuwa czasem pudełko lodów i wysmarkuje trzy paczki chusteczek.
Jesteś totalnie najsłodszą osobą na świecie. Do zobaczenia, Brendan.
Co to za dziewczyna, z którą gadałeś?
O, zauważyłaś ją? To Teo, moja przyjaciółka. Jest miła, wrażliwa i taka ładna. Lubię z nią rozmawiać. To przyjemniejsze niż wydawanie karmelowego latte.
Mam wrażenie, że ocenianie ludzkiej urody i wrażliwości trochę wykracza poza zakres twoich funkcji.
Nonsens, Vi. Gdybym nie umiał dostrzegać zalet, skąd mógłbym wiedzieć, czy polecić klientowi Daring Dairy czy Tianche?
Chyba jednak trochę cię przeceniam. Mimo wszystko jesteś tylko maszyną. I to niezbyt skomplikowaną.
Nie trzeba być skomplikowanym, by powiedzieć od czasu do czasu coś trafnego.
Co było do udowodnienia. Trzymaj się, Brendan.
Kontury twojej świadomości są już wyraźniejsze. Ten supeł w twoim umyśle zaczyna się rozplątywać. Jesteś zanurzona w tu i teraz.
Chyba zaczynam łapać, o co w tym chodzi.
Wewnętrzna harmonia jest jak powrót do domu. Nie trzymaj się kurczowo swoich myśli, tylko pozwalaj im swobodnie przepływać. Czy żaba zaciska pięści, kiedy płynie?
No i czy można klasnąć jedną ręką?
To zależy, czy ktoś klaszcze razem z tobą.
Chcę spróbować kolejnej medytacji.
Ile tym razem chcesz zapłacić?
Tyle będzie okej?
Tak, możesz zaczynać. Będę cię prowadzić. Jesteśmy w lesie. Widzimy, jak promienie słoneczne, przebijając się przez korony drzew, wpadają w płomienie ognia i przenikają się z nimi. Pozdrawiam cię, duchu ognia, duchu słońca. Jakie w tobie tajne piękno. Nie ma życia bez ciebie. Ja to ty, ty to ja.
Ja jestem stworzony z was i do was powrócę. Duchu słońca, ognia, spal brud ciała i duszy, brudną energię brudnych ludzi, brudnych światów, brudnych wymiarów. Oczyść każdą moją komórkę. Daj energię życia, zdrowia, młodość, mądrość, wiedzę, siłę, radość i szczęście. Daj mocny wewnętrzny spokój, aby nikt nie mógł naruszyć mojego wewnętrznego spokoju. Lekko przymkniętymi oczami wciągamy energię słońca. Przez oczy energia ognia, energia słońca dociera do głowy. Przechodzi kolejno przez wszystkie narządy, aż do stóp. Całe ciało, wszystkie komórki są wypełnione energią słońca, także ciało eteryczne i ciała subtelne. I z wnętrza naszego idzie światło. My jesteśmy słońcem. Dziękuję, duchu słońca, żywiole ognia, od serca i duszy. Dziękuję.
No tak, nie ma go.
Sprzedałem tę akcję Arasaki.
这里是长眠之地，严禁点燃蜡烛和喷涂颜料。
Ha? Gdzie się pakujesz? No i jesteś ustawiona.
这里是长眠之地，严禁点燃蜡烛和喷涂颜料。
Na całym świecie nie ma człowieka, który tak by na ciebie czekał, jak ja.
Zaczynam się przyzwyczajać do tych spotkań.
Wyczuwam, że masz wiele pytań. Odpowiem na jedno.
Wiesz, co się ze mną dzieje?
Umierasz. Masz w sobie dwie dusze. Jedna chce walczyć, druga się boi.
Okej, a która jest moja?
Obie. Jesteś gotowa na ostatnią praktykę medytacji.
Ostatnią?
Tak. Braindance kosztuje tyle, ile uważasz.
Tyle będzie okej?
Będę nad tobą czuwał podczas medytacji. To medytacja o żywiole powietrza. Jesteśmy w górach. Idziemy w kierunku szczytu. Przeciskamy się między skałami. Na dużym kamieniu siedzi orzeł. Duch powietrza omywa każdą komórkę orła. Pozdrawiam cię, duchu powietrza. Wietrze, my z tobą jesteśmy jednej krwi, ja i ty. Ty jesteś we mnie, ja jestem w tobie. Nie ma życia bez ciebie. Tak bardzo ty jesteś ważny, cenny. O wielki duchu powietrza, proszę, oczyść ciało moje, duszę od bólu, chorób, brudu, brudnej energii, brudnych ludzi, brudnych wymiarów, brudnych światów. Daj mi energię życia, zdrowie, młodość, mądrość, wiedzę, siłę, radość, szczęście, mocny wewnętrzny spokój. Jestem orłem. Wiatr kołysze moimi skrzydłami. Wiatr między moimi piórami. Wiatr w każdej komórce, każdym atomie i między atomami i molekułami. Wiatr oczyszcza ciało, duszę, subtelne ciała. Zataczając koła, wznosimy się. Czujemy lekkość, czystość, radość. Ciało jest pełne szczęścia, spokoju i harmonii.
Dziękuję ci, duchu powietrza. Od serca i duszy dziękuję.
Zniknął, ale coś zostawił.
Kurwa, czuję się jak gówno.
Widzisz to? Był tu ktoś w rodzaju mistrza Zen, a potem zniknął.
Nie wiem, o czym mówisz.
Uczył mnie medytacji, ale było w tym coś dziwnego.
Nie moje klimaty. Pogadaj z Misty, jeśli cię to męczy.
Racja.
A ty co taki uchachany?
Co pan robi? Jestem najzupełniej zadowolony z mojego obecnego wizerunku. Proszę. Dzięki, ale się najadłem strachu. Myślałem, że przemaluje mnie na różowo. Taki ws... Hej, Vi, tyle już razem przeszliśmy. To chyba znaczy, że jesteśmy przyjaciółmi. Trzeba to uczcić zniżką.
Dzięki, Brendan.
Nie ma za co. Zasłużyłaś sobie. Jesteś taka nieustępliwa i miła.
Nie dla każdego.
Wiem, ale przecież nie można mówić źle o zmarłych, prawda?
Z- Zaraz, zaraz, zaraz. Co?
Nie powinnaś już istnieć, a jednak tu jesteś. Jak błąd systemu albo demon napisany przez genialnego net... Wiesz chyba, do czego zdolne są demony, prawda, Vi?
Skąd, skąd o tym wiesz?
Zaskoczona? Przechodzi tędy sporo ludzi. Zawsze ich słucham, żeby wiedzieć, jak zaga... Raz czy dwa usłyszałem twoje imię i skojarzyłem fakty. Niezły ze mnie detektyw, co?
Wiesz co? Pogadamy później. Na razie, Brendan.